Po omówieniu na lekcjach fizyki kinematyki, czyli zaznajomieniu się z prawami ruchu, a więc z równaniem drogi, z równaniem prędkości, po zaznajomieniu się z zasadami dynamiki i omówieniem zasady zachowania pędu, no i przeliczeniem odpowiedniej ilości zadań, nauczyciel przychodzi na następną lekcję i mówi: proszę Państwa, przechodzimy do nowego działu fizyki. Wszyscy obracają zeszyty tak i piszą to, co nauczyciel dyktuje. Nazwa tego działu to praca, moc, energia. Wszyscy to napisali. Kartkę na drugą stronę, piszemy temat. Temat lekcji: praca, moc i ich jednostki. Proszę Państwa, wszyscy wiemy, że od tego, jak zostanie sformułowana nazwa strony, a potem zwięzły jej opis, zależy to, czy internauci zainteresują się stroną już na początku, czy też ją będą omijać. I tak jest z działem fizyki, który podał nauczyciel. Proszę Państwa, nazwa działu fizyki praca, moc, energia to jest nazwa działu fizyki, której mnie uczono. Ja przerabiałem dział praca, moc, energia, wstyd się przyznać, ale ponad 50 lat temu. I do dzisiaj się nic nie zmieniło. Weźcie swoje podręczniki, wejdźcie na szacowne portale fizyczne. Tam jest dział właśnie praca, moc, energia. Podanie takiego tytułu od razu o czymś na początku informuje. A więc praca to waga ciężka, moc to waga średnia, a energia to taka sobie waga lekka. No to przyjrzyjmy się tym słowom. Przecież one mówią o wielkościach fizycznych. Praca to definicja. Moc to druga definicja. Ot tak fizycy się umówili, że praca to będzie to, a moc będzie to. Mogli się umówić inaczej. No jest energia. I tu zaczynają się schody, bo to nie jest definicja. To jest coś poważniejszego.
Ja bym ten dział, do którego przechodzimy, nazwał zupełnie inaczej. Nazwałbym go nie praca, moc, energia, a nazwał go energia. Kilka tygodni temu przeczytałem artykuł, w którym autor opisywał doświadczenie przeprowadzone na jednym z uniwersytetów amerykańskich ze studentami. No, studenci jakoś tak są wybierani przez naukowców jako te króliki doświadczalne. Zastanawiałem się nad tym, dlaczego tak wydaje mi się, bo oni nic nie ukrywają, nic nie lukrują, tylko walą prosto z mostu, mówią prawdę. No i zebrano kilkadziesiąt osób w auli i każdy miał na kartce napisać jeden wyraz. Ten wyraz miał dotyczyć czegoś, bez czego oni sobie nie wyobrażają dalszego życia. Krótko to trwało, zebrał wszystkie prace i zaczął odczytywać. A więc były osoby, które napisały telefon, bez komórki nie wyobrażają sobie życia, inni komputer, inni notebook, inni jeszcze telewizja, radio. Ktoś tam napisał, że nie może żyć bez rozrusznika serca, no bo miał go wszczepiony. Ktoś inny bez samochodu nie mógłby żyć, bo ma taką pracę. No i prowadzący badania na koniec podsumował. Proszę Państwa, nawymienialiście tyle przyczyn, które by tak wpłynęły na wasze życie, że nie wyobrażacie sobie tego życia. Jest jedna przyczyna tego wszystkiego. Tą przyczyną jest energia. W tym przypadku chodzi o energię elektryczną. Gdybyśmy odcięli jej dopływ, wszystkie wasze wymienione przez was przyrządy przestają działać. Takie jest znaczenie energii. To nie praca, to nie moc, definicje, tylko energia rządzi naszym życiem. No to chciałoby się zapytać, co to jest takiego ta energia? I w potocznym rozumieniu tego słowa, na pytanie, co to znaczy posiadać energię, odpowiedzielibyśmy, że jest to posiadać zdolność do spowodowania w otoczeniu określonych skutków. Otóż człowiek od zarania swoich dziejów to otoczenie przystosowywał sobie tak, żeby było dla niego wygodne.
No i szybko doszedł do wniosku, że ta energia, jaką dysponuje w sobie, to trochę za mało, żeby to otoczenie zmieniać. Zaczął wykorzystywać siłę pociągową zwierząt, które oswoił, jeśli dały się oswoić. No ale jeśli spojrzymy na XXI wiek, zapotrzebowanie na energię jest przeogromne. Energię, którą my wykorzystujemy bezpośrednio, można określić, że jest to energia ruchu. Bo czy to przypłynie do nas energia elektryczna, to i tak w pralce, w mikrofali, w innych urządzeniach ona jest zamieniana na energię ruchu. Najczęściej ruchu obrotowego. I tę energię nazywamy energią kinetyczną. Zatem popularne określenie energii to zdolność do spowodowania bałaganu w otoczeniu, bałaganu w pozytywnym tego słowa znaczeniu. I jeśli chodzi o pojęcie energii mechanicznej, to skupmy się dalej tylko na energii ruchu, energii kinetycznej. W skład energii mechanicznej wchodzą jeszcze inne energie, ale o nich innym razem. I tak, to co powiedziałem, posiadać energię to posiadać zdolność do spowodowania zmian w otoczeniu, a następnie energia mechaniczna, E duże, jest to suma energii kinetycznych ruchu postępowego, obrotowego i drgającego ciała jako całości. Nie chodzi tutaj o energię poszczególnych atomów, cząsteczek, tylko ciało jako całość. Otóż możemy powiedzieć tak, że energię mechaniczną to my widzimy, w cudzysłowie, bo kiedy ciało posiada energię? A więc samochód, kiedy porusza się, ruch prostoliniowy, może jednostajny, może przyspieszony. Wtedy, gdy ciało się obraca, widzimy to, i wtedy, gdy ciało drga pod wpływem na przykład sprężyny. Czyli to jest energia, którą my widzimy, fizycy określają ją jako energię makroskopową, w odróżnieniu od tej mikroskopowej, której nie widzimy. No i teraz pytanie, od czego ta energia kinetyczna zależy? Wprowadziliśmy już symbol energii i po krótkim zastanowieniu się prawdopodobnie każdy z Was powie, że zależy od masy ciała poruszającego się. Zależy wprost proporcjonalnie. Od czego jeszcze? Od prędkości, ale dokładne badania pokazują, że ta zależność jest od kwadratu prędkości. I nie ma innych czynników, które wpływałyby na to, że ciało ma większą albo mniejszą zdolność do dokonania zmian w otoczeniu.
No to zamiast proporcjonalności piszemy znak równości i mamy prawo. Energia kinetyczna zależy wprost proporcjonalnie od masy i kwadratu prędkości ciała. Z innych względów, o których w następnej pogadance powiem, przyjęto wzór na energię kinetyczną w takiej postaci. W mianowniku występuje dwójka. Zwróćcie uwagę na to, że dwójka to współczynnik proporcjonalności, liczba, ona nie ma wpływu, ona nie zmienia prawa, bo to, co jest w ramce, przeczytamy. Energia kinetyczna zależy wprost proporcjonalnie od masy i kwadratu prędkości ciała, tak jak tu. Dwójka będzie miała wpływ tylko na jednostki, które będą definiowane. Po odkryciu i sformułowaniu prawa wydawałoby się, że tu powinniśmy zdefiniować jednostkę energii, joule. No ale tak się złożyło, że fizycy zdefiniowali tę wielkość w oparciu o zmiany energii, o czym sobie powiemy na następnym spotkaniu. Zapamiętajmy więc sobie, że ten wzór to jest prawo. Przypomnij sobie, mówiłem, prawo mówi, która z wielkości fizycznych zależy od której i jeszcze w jaki sposób. Energia kinetyczna zależy wprost proporcjonalnie od masy ciała i kwadratu jego prędkości.